Siemaneczko, w 17. części Let's Play Sythera musimy przejść przez bardzo głośną rzekę. Nie no, musimy poszukać naszego pustelnika. Mam nadzieję, że ma przy sobie słoneczny aloes, który jest nam potrzebny do czarowania maga. Przy okazji pokonałem jaszczury po drodze. Tak, tak, chwalę się, dokładnie.
Chwila.
Dobra, słuchaj, jest ważna sprawa. Tak.
Szukam pewnej rośliny.
Mhm.
Ponoć mag ognia dawał ci ją kilka dni temu.
Prawda, pamiętam. To nie takie trudne. W końcu nie miewam tu zbyt wielu gości.
Masz jeszcze tę roślinę? Ten mag wciągnął się w kłopoty i tylko to specjalne ziele może uratować mu życie.
No przecież od razu wiedziałem, że to jakaś cenna roślinka. Nigdy czegoś podobnego nie widziałem. Dlatego też jej nie wyrzucałem, tylko sobie ją zatrzymałem. Na pewno jest sporo warta.
Ale życie tego maga jest warte jeszcze więcej. To ile złota cię usatysfakcjonuje?
No cóż, znalazłeś mój klucz, a na dodatek jeszcze pozbyłeś się tych topielców.
Dokładnie.
I jak mówisz, w grę wchodzi życie jakiegoś człowieka.
Absolutna racja.
No dobrze, ręka rękę myje. Trzymaj.
Uuu. Serio? Tak za free? Aż jestem zaskoczony. Aż jestem zaskoczony, bo byłem przekonany, że będzie chciał jakiejś kasy, nie? Może nie dużej, bo sporo roboty zrobiliśmy, ale za darmo to się nie spodziewałem, nie?
Hej!
Minus tego jest taki, że muszę z powrotem dymać na koniec mapy, żeby, no, kontynuować zadanie, więc no co? Mijamy tą cholerną, głośną rzekę i widzimy się tam na miejscu. Dobra, jesteśmy.
Znalazłem ten słoneczny aloes.
Tak.
No, to dawaj!
A po co? Może głodny?
A skąd? Chcę trochę te rośliny rozkruszyć, żeby ułożyć pierścień wokół tego chrząszcza. I to oznacza tylko jedno – czekanie. Miejmy nadzieję, że w ciągu kilku godzin to poskutkuje.
Oby. Oby.
Tylko jeśli mi obiecasz, że nie weźmiesz tej ostatniej rośliny do ust.
Masz moje słowo. Ale ja też miałbym do ciebie jeszcze jedną prośbę.
W czym rzecz?
No cóż, ta akcja z Ferodasem nie była za bardzo planowana. Chciałem mu przecież tylko pokazać, jak to jest pełzać sobie jak chrząszcz. I dlatego chętnie bym mu się odpłacił jakimś prezentem na pojednanie. To tak na uspokojenie mojego złego sumienia.
A nad jakim prezentem rozmyślałeś? O paru kwiatuszkach?
Nie, nad czymś, co Ferodas już dawno chciał posiąść. Magiczną księgą. Nosi tytuł Boska Moc Gwiazd.
Nawet znam tę książkę, tylko gdzie ty chcesz ją dostać? Mniej więcej.
To właśnie tam znajduje się jeden egzemplarz. Należy do znajomego maga. Dlatego nie powinieneś jej tak po prostu ukraść, tylko raczej przekazać stosowne złoto zaufanej osobie. Znasz może kogoś takiego?
Chyba pominąłem jakiś dialog, przepraszam.
Cóż, jako że Jenemir odpada, to dałbym te pieniądze Lorantowi. Na pewno solidnie ich popilnuje i przekażę temu magowi, kiedy wróci.
Jednakże jest jeszcze jeden malutki problem.
Nie masz pieniędzy.
Sam mam w kieszeni tylko jakieś 200 sztuk złota, a ta książka jest warta dwa razy tyle. Masz może jakiś pomysł, jak ten problem rozwiążemy?
Mógłbym ci to złoto po prostu pożyczyć, a ty będziesz mógł się spłacić, kiedy tylko się dorobisz.
To miło z twojej strony. Przyjmę to z podziękowaniem. No ale teraz idź do tej jaskini i załatw księgę. I żeby ci to nie zajęło całego dnia, bo Ferodas przemieni się z powrotem najpóźniej jutro rano.
Dobra, przez pomyłkę...
I nie zapomnij najpierw dać złota temu Lorantowi. Oto klucz i fundusze.
Dobra, klucz do jaskini. Przez pomyłkę pominąłem cholera jakiś dialog i teraz nie do końca wiem, o co chodzi. W mordę. Dobra. No, w jaskini przy rybackiej wiosce. Geralt jednak nie chciałby okazać się złodziejem, dlatego mam najpierw przekazać Lorantowi stosowne złoto. W jaskini przy wiosce? Tam jest i pod kluczem jest ta jaskinia? A, chyba że tam, gdzie ten Lorant zgubił tą broń, pamiętacie? Tam były drzwi zamknięte. No, coś takiego było. Dobra, pożyczymy mu tą kasę, okej. Nie chciałem tam już żyłować tak tej pierwszej opcji. O, 4... O. No dobra, spoko. Chociaż mam nadzieję, że nie, no dobra. Niczego nie zepsułem, bo i tak będę musiał dołożyć z własnej kieszeni. Ale dziwne, bo mówił, że ma 200 sztuk złota. A wyskoczyło 400. No dobra, widzimy się w wiosce. Widzę, że ten odcinek, no, będziemy tak latać z punktu A do punktu B, no ale no, jak trzeba, to trzeba. Także no, do zobaczenia za sekundkę. I jesteśmy na miejscu.
Ty to rozumiesz, ja rozumiem. Teraz musimy
Mogę...
Nie dzisiaj.
zaczekać, aż inni to zrozumieją.
A, okej. A Lorant jest może przy chatce
To brzmi ciekawie.
Ale to typowe.
starszego? Tak, dobra.
Trzeba było najpierw pomyśleć.
Słuchaj, jest sprawa.
Jednego dnia ich tu nie ma,
Każdy, kto tak
Mam tu złoto dla maga wody.
następnego są.
Przechowałby się może dla niego?
Wydajesz się nie mieć wątpliwości.
Pewnie.
Może powinnam
Przekażę mu to złoto, jak tylko się tu
No okej.
Zjadłbym jakąś rybę, pod warunkiem, że nie jest zbyt słona.
znowu zjawi. A gdzie ono jest?
Ale to typowe.
Nie musisz mi tego mówić.
I to wszystko?
Nie wolno ufać piratom, to oczywiste.
Ale no zabrał to złoto, okej.
Jak ma być, tak będzie.
Mam nadzieję, że chodzi o tą jaskinię właśnie tam, gdzie znaleźliśmy tą broń jego, czyli tam przy myśliwych.
Tam jest groźnie.
Kto na
Trochę dziwnie to żadnego wpisu nie było w dzienniku, no ale tak jest nieraz w tej modyfikacji. Znowu widzimy się za sekundkę. Ej, jesteśmy w tej jaskini. Czekajcie. Dobra. Czyli chodziło o dobrą jaskinię, tylko że tu przecież było słychać bardzo złe rzeczy.
A na razie tu nic... A, bo to może tego trolla na górze słyszę. Jezu, aż się przeraziłem. O Boże, poczekaj. O Jezus. Ach. Moment, moment. Nie, żeby nam zaraz nie wywaliło gierki. To zrobimy sobie tak. Okej. Zawsze troszkę widniej tutaj jest. Dobra, co my tu mamy? To wezmę sobie to. Przywołanie golema też. Zerknijmy do kuferka. Boska moc gwiazd. Dobra. Weźmiemy sobie wszystko od razu, chyba nie. No chyba się nie pogniewa. Rdest. Nie mogę złotych świeczników, szkoda. Woda święcona zawsze się przyda. A tutaj co mamy? To jest siedziba tego maga wody? W takim miejscu? Jakaś chyba awaryjna. Przyzwanie golema, dobra. Okej. Kurde, coś tam dodało, tylko nie wiem co. Nie wiem, czy do many coś nie dodało. Tak, pewnie do many, dobra. Jednak kiedy upór wody połączył się z przebiegłością wojownika, strzeżcie się, albowiem będziecie świadkami wielkich zmian. Upór połączony z coś tam, coś tam. Dobra, aż tak się nie zagłębiajmy. Jeśli taka sytuacja się powtórzy, niech Innos ma nas w swej opiece, albowiem od stuleci nie było pośród nas jego wybrańca. Czekaj, czekaj. W pradawnych czasach, kiedy oba światy były połączone silną więzią, słudzy zła mogli bez przeszkód podróżować nasze ziemię i tylko moc Innosa oraz jego wybrańca pozwoliła nam odeprzeć ataki wroga. Okej. Ciekawe, jakbyśmy czytali trochę o Bezim, nie? Wybrańcu? Dobra, mamy tą księgę. Myślę, że możemy spadać stąd, chyba że jeszcze tutaj coś nas przywita. Jacyś bandyci, rabusie, nie? Nic się nie dzieje? O, tu jakieś ziółko jest, przegapiłem. Dobra, także widzimy się z powrotem u naszego chrząszcza. Okej, mamy maga już w jednym kawałku.
Mam twoją książkę.
Mhm.
No i jak widzę, złoto też przekazałeś. Dobra robota.
Dokładnie. Dobra. Także o.
Jak widzę, znowu się pogodziliście.
Dobrze.
A ty jak się masz?
Od tego pełzania po ziemi dostałem strasznych zakwasów na rękach i nogach, ale w sumie zawsze mogło się to skończyć dużo gorzej.
Mhm. No.
Geret był wobec mnie bardzo szczery i powiedział mi, że sam był sprawcą mojej przemiany, jednak to nie on położył temu kres. Tak więc znowu uratowałeś mi życie. Jak mogę ci się jeszcze odwdzięczyć, nie licząc tego złota?
Ktoś dokonał zamachu na Jenemirze, starszym wioski rybackiej.
Tak jest.
Zapadł właśnie w pewnego rodzaju magiczną śpiączkę.
Możesz nam pomóc go z niej wybudzić?
Gdybym miał tutaj resztę swojego wyposażenia, to mógłbym ci pomóc od razu, ale póki co znajduje się ono w klasztorze, w Tarenis.
Oj.
Musiałbym je najpierw pójść odebrać.
To jest problem.
Możesz sobie oszczędzić drogi. Bramy miasta zostały pozamykane.
No.
Na razie nikt tamtędy nie przejdzie. Nie ma jakiegoś innego sposobu?
Pewnie, że jest. Jaką mamy właśnie fazę księżyca?
Powiedziałbym, że pełnię. A co?
Świetnie, w takim razie możesz jeszcze pomóc Jenemirowi.
A co znowu księżyc ma z tym wspólnego?
Ze śpiączką Jenemira nic, ale podczas ostatniej pełni księżyca Asrandar, najwyższy z magów wody, wyruszył w pewną podróż. Chciał się udać do Jarkendaru. Nie mam pojęcia, czy to jest jakaś wyspa, czy może jakiś inny mag. W każdym razie wspominał, że zjawi się tu znowu przy następnej pełni.
O.
A dlaczego sądzisz, że zatrzyma się akurat tutaj, na południu wyspy?
O proszę.
Równie dobrze mógłby być przecież gdzie indziej.
Nie sądzę. Ta podróż miała miejsce nagle podczas jego badań w starych ruinach świątynnych, przez co musiał je przerwać. Tak więc, jeśli postanowił tu wrócić, to pewnie znajdziesz go przy zniszczonych starych ruinach, w lesie za rybacką wioską.
Mhm.
Jeśli ktoś może pomóc starszemu wioski, to właśnie on.
Obyś się nie mylił. Natychmiast ruszam w drogę.
Dobra. Z jednej strony spoko zadanie, bo poznamy jakieś nowe osoby, większa interakcja z tym magiem i z tym gościem, ale wkurza mnie, że to zadanie ciągle każe nam łazić w bardzo odległe punkty, w tą i z powrotem. Już naprawdę, trochę za dużo tego, panie twórco. Dobra, oczywiście wiadomo, o jakie ruiny chodzi. No co, zapisujemy. No i <laughs> widzimy się znowu za sekundkę przy tych ruinach. Jesteśmy na miejscu. Uuu, szczury tutaj. No dawaj. Dobra. Pięknie. Aż poziom ładnie wskoczył. Jeszcze jedna gnida. Okej. Dobra, sporo szczurów. Ale poziom dzięki temu wskoczył. Ale gdzie mamy pana maga? Halo? Halo? No nie mówcie mi, że był przemieniony w jakiegoś szczura. Chyba że gdzieś schował przed tymi szczurami. Halo, panie magu. Jest pan tutaj gdzieś? Nie widzę go. Dobra, podejrzewam, że może być gdzieś na górze? Na górę by się wdrapał? No zobaczmy.
Nie no, zaraz. Chyba że ja... A czekajcie, ja nie miałem tu przyjść w nocy? No, brakuje mi... Aha, jedynie mag wody jest w stanie... Mhm. Dobra, no nie no, powinien gdzieś tu przebywać, ale... Ale go tu kuźwa nie ma. A chyba że jest przy ognisku. Przy ognisku tych bandytów, co kiedyś. No bo inaczej to nie mam pomysłu, gdzie on może być, cholera jasna. Czekajcie, no na spokojnie. Tutaj. Ej, tutaj oczywiście go nie ma, no bo przecież... Gdzie? A, tutaj jest! O Jezu, jak się skubaniec schował. Pewnie będzie miał zadanie, żebyśmy się pozbyli szczurów. Co? Zaraz zobaczymy. Witaj.
Kim jesteś?
Nazywam się Asrandar. Należę do zakonu magów wody i aż do godziny temu badałem inskrypcję tej świątyni.
Spoko.
A dlaczego teraz stoisz w tej okolicy jak posąg?
Szczury nagle rozpleniły się jakby znikąd. A jeśli już czegoś nie cierpię prawie tak bardzo jak Beliar siebie, to właśnie tych ohydnych gryzoni.
Ale chyba masz świadomość, że jesteś magiem z magicznymi umiejętnościami i zaklęciami. Jedno pstryknięcie palcem i voila, szczury same się palą.
Nie nabijaj się ze mnie. Złożyłem ślub lata temu, że nigdy więcej nie zaszkodzę żywym istotom. Chyba że życie innych bądź moje własne jest w niebezpieczeństwie. Tylko wtedy nie mam nic do zarzucenia magii zagłady. I wytrwałem przy moim ślubowaniu od czasów tej nieobliczalnej bariery w starej górniczej dolinie, nie narażając życia żadnej istocie.
Mówisz o kolonii karnej w Khorinis?
A wyeliminujesz dla mnie tę plagę, żebym mógł wznowić swoje przerwane badania? Tam musi być z jakieś pół tuzina tych istot w ruinach.
Zaraz, zaraz.
Pomogę ci, jeśli mi powiesz, co miałeś wspólnego z kolonią karną.
No.
Zrobię to, kiedy nadejdzie odpowiedni moment. Zaufaj mi.
A mam wybór? To idę trochę posprzątać.
Na pewno nie było tam żadnego maga w nowym obozie. Chyba że był gdzieś schowany, przebywał w odosobnieniu. Zobaczymy. Czekajcie. No właśnie, to mnie mega ciekawi.
Zrobione.
Mhm.
Świątynia oczyszczona i możesz teraz kontynuować swoje badania.
Tak jest.
Doskonale. Pogadamy dalej w ruinach.
No okej. Nie no, mega mnie ciekawi, co on ma wspólnego z kolonią karną. Dobra, mamy 15 punktów do wydania. Zobaczymy, co będziemy chcieli wydać. Lepsza broń. Tylko że to wciul siły już kosztuje, bo już 5 punktów siły kosztuje 10 punktów nauki, także... No troszkę sporo.
Ale natomiast, kurde, 50% czy 55% w jednoręcznym też by się przydało, nie? No zobaczymy. Zobaczymy. Na razie to ciekawi mnie gościu, co on mógł mieć wspólnego ze starą, poczciwą kolonią karną. Mam nadzieję, że to będzie jakaś ciekawa, sensowna historia. No, zaraz się przekonamy. Dobra, mag ze szczurami nie mógł sobie poradzić.
Co tutaj badasz?
Oczywiście te inskrypcje wokół nas są niezwykle interesujące.
Mhm.
Naprawdę, niezwykłe.
No dobra.
Sprzedajesz też zwoje?
Możesz nabyć ode mnie wszystkie zwoje, jakie tylko satysfakcjonują Adanosa.
Okej.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie, mogę ci pomóc zwiększyć twoją energię magiczną.
Dobra.
Co masz wspólnego z górniczą doliną?
Później ci nieco więcej opowiem. Dzisiaj tylko tyle. Pamiętasz jeszcze Abuina, wróżbitę i sprzedawcę różnorakiego tytoniu w Khorinis?
Oczywiście.
Owszem, ale...
Skąd go znam, pewnie chciałeś zapytać.
No.
Odpowiem ci pytaniem na pytanie. Jak myślisz, skąd Abuin dostawał swoje wizje?
Nie wiem.
Zadawałeś sobie kiedykolwiek to pytanie? Jak bez najmniejszej znajomości magii był w stanie spojrzeć w twoją przyszłość?
Kiedy się tak nad tym zastanowić, to muszę ci przyznać rację. Abuin zdecydowanie o magii nie miał zielonego pojęcia. Musiałem mu nawet kombinować nowe odmiany tytoniu, bo sam nie umiał. To by znaczyło, że ktoś inny mu te obrazy czy wizje wbijał do głowy. Chwila. Skoro mówisz o przepowiedniach Abuina, to pewnie ty byłeś za nie odpowiedzialny. Zgadza się, prawda? Tylko dlaczego?
Co do twojego pierwszego pytania, tak, rzeczywiście wysyłałem Abuinowi te obrazy, bo był naprawdę doskonałym medium. A jeśli chodzi o drugie pytanie, wiem, że nie jesteś tym, przez co powszechnie określałoby się osobę religijną, ale to nie przeszkodzi bogom w bacznym śledzeniu twojej ścieżki i wiary w ciebie. Adanos i Innos wierzą w każdego człowieka, ale wiedzą też, że twoje przeznaczenie, mój przyjacielu, jest z nimi szczególnie mocno powiązane i powinieneś się z tym teraz pogodzić.
Ale to gdzie ty byłeś wtedy, jak przekazywałeś mu tę wizję? Na wyspie był gdzieś skitrany? Czy tutaj stąd przesyłał? Ciekawe.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć o tych ruinach?
A ile masz czasu do dyspozycji?
No cóż, prosiłbym wersję skróconą.
Skróconą wersję, powiadasz. To są tylko jedne z 7 ruin świątynnych, które znajdują się w tej części wyspy. Czy istnieją jeszcze jakieś na niedostępnej części wyspy, poza skalną przegrodą na północy? Tego nie wiemy. W każdym razie zostały dawno,
O Jezu, przepraszam. Przepraszam. Ach.
Dobra, trochę sprzętu.
Możesz mi sprzedać trochę swojego sprzętu?
Powiedz tylko, czego potrzebujesz.
Wybaczcie mi za ten misklik. No, asortyment masz srogi. Naprawdę. Nie, o, masz nawet zwoje na sen. A masz przyzywanie... Tworzenie szkieletu, przyzwanie wilka. Nie masz golema, ale ogólnie dość całkowicie regeneruje. Dość srogi asortyment. Premia, dobra. Księga runiczna magów wody, okej.
Może.
Mogę ci pokazać, jak...
Dobra, trochę... Potrzebuję większej mocy. Mógłbyś mi też przekazać głębszą wiedzę na temat magii?
Mógłbyś mi też przekazać głębszą wiedzę na temat magii?
Mogę cię nauczyć tworzenia run, jak i wyszkolić w pierwszych 4 kręgach.
Ha. Proszę, proszę.
Mógłbyś mnie wprowadzić w kręgi magii?
Tak po prostu? Oczywiście, że nie. Magia jest zarezerwowana wyłącznie dla magów wody. Powinno ci to już chyba być znane. Jednakże dzięki swoim poczynaniom w Khorinis zasłużyłeś sobie na tego rodzaju przywilej.
No, czyli dobrze mnie zna.
A w uznaniu tych osiągnięć, których dałeś dowód w przeszłości, istnieje możliwość, abym honorowo mianował cię do kręgu magów wody. Wprawdzie nie otrzymasz żadnej szaty, ani też żadnych praw, ale możliwe byłoby przynajmniej zaznajomić cię z magią run.
Tylko mam nadzieję, że nie będę musiał teraz przychodzić żadnej próby.
Nie, cała sprawa jest raczej nieoficjalna, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Wiem, wiem.
Jeśli mimo to jesteś chętny studiować magię run naszego zakonu, to wymagam od ciebie jedynie pewnej przysięgi.
Jakiej znowu przysięgi? Może mam całe życie służyć Adanosowi?
Nie. Twoja droga jest z pewnością inna. Zobowiązany jesteś jednak używać tej magii roztropnie i tyle.
Dobra, może później.
Może później.
Jak sobie życzysz.
Na razie nie chcę tutaj na nic przysięgać. Troszkę się dowiedzieliśmy od niego. Pewnie będę musiał zaufać Asrandarowi i uzbroić się w cierpliwość, dopóki nie odpowie na wszystkie moje pytania. Okej. No tak, tylko że... Zaraz, no jak ja mam...
Właściwie to jestem tutaj.
No właśnie.
Z powodu Jenemira i chciałbyś wiedzieć, czy mogę mu pomóc.
No właśnie. Tak.
To teraz jest tak jak z Abuinem w Khorinis? Dlatego znałeś moje intencje?
Nie, to znacznie mniej mistyczne niż podejrzewasz. Jeden z rybaków doniósł mi o wydarzeniach w wiosce.
A. Okej.
To wszystko.
To jak? Możesz nam pomóc?
No, skoro już tu jesteś, tak. Przecież właśnie na ciebie czekałem.
Czekałeś na mnie. A skąd wiedziałeś?
Później ci wszystko opowiem, ale teraz czas nagli.
Stan Jenemira już wkrótce się pogorszy, dlatego że czarna magia, która nim zawładnęła, niedługo przejmie jego umysł, jak i ciało. Jeśli natychmiast nic nie zrobimy.
No dobra.
W takim razie powiedz mi, co muszę zrobić, aby móc wyleczyć Jenemira.
Wszystko masz praktycznie na miejscu. Uda ci się, jestem tego pewny. Poza rzecznymi jagodami to wszystkie niezbędne rzeczy znajdziesz w mojej jaskini. Do uwarzenia mikstury możesz skorzystać z mojego stołu alchemicznego.
Mhm.
On też znajduje się w jaskini nad wioską rybacką. Oto klucz.
Nie ma potrzeby. Już mam klucz do twojej jaskini.
Na Danosa, ale jak? Najwidoczniej szybciej odzyskujesz swoje umiejętności, niż się spodziewałem.
Magia.
Ani Adanos, ani moje umiejętności nie przyczyniły się do bycia w posiadaniu twojego klucza. Powierzył mi go jeden ze strażników przybocznych Ferodasa, którego zowią Geret.
No, no. Ale teraz wykonuj swoje zadania. Kiedy już będziesz miał eliksir, przynieś go czym prędzej do mnie. Wtedy pomówimy, co dalej.
No dobrze.
A co ty będziesz robił?
Będę dalej badał te inskrypcje. Zdaję sobie sprawę, że wydaje ci się to dziwne. Jednakże rozszyfrowanie tych pism jest równie ważne, co leczenie Jenemira. Musisz mi po prostu zaufać.
Bardzo tajemniczy mag.
Ale co może być tak ważnego w tych starych pismach?
Uwielbiam takie typy.
Widzisz ten płomień, który się pali w tej misie? Właściwie to nie ma prawa go tam być. On już był dawno zgaszony, kiedy ludzie zasiedlali tę wyspę. Tylko z tych starożytnych tekstów wiemy, że się w ogóle kiedyś palił. I właśnie w tych starych manuskryptach jest mowa o niebieskim płomieniu z niezwykłym blaskiem. No i widzisz, opis pasuje idealnie, tylko ta struga błękitu wygląda nieco inaczej. Jestem pewien, że ma to jakieś większe znaczenie. Rzekłbym nawet, że złe.
No dobra, to tutaj już nic więcej nie zrobimy. To by oznaczało wybór gildii? Jakbyśmy zgodzili się na tą przysięgę, czy tylko, że moglibyśmy się nauczyć kręgów? No nie wiem, ale na razie nie chcę tego robić. Dobra, to co chodzi z tą? Czekaj, kupcy w okolicy, tak, nauczyciel w okolicy. Sythera, mag wody. Doniósł o 7 dawnych świątyniach, które znajdują się w dostępnej części wyspy i które prawdopodobnie zostały poświęcone Innosowi. Okej. Dobra. Czy mi przepis na preparat przeciwko czarnej śpiączce. Większość składników znajdę w jego jaskini, brakuje jedynie rzecznych jagód. Tylko gdzie ja znajdę... Jak tylko uważę to lekarstwo, mam je bezzwłocznie zanieść Asrandowi. No rzeczne jagody raczej przy rzece, nie? Pokaż mi tą recepturę.
Produkcja eliksiru rekonwalescencji. Potrzebny będzie rdest polny, dwie butelki wody święconej oraz menzurka. Ponadto należy dodać 9 rzecznych jagód. Wrzucić wszystko razem według tej receptury. Ta mikstura może zostać uwarzona bez żadnej specjalnej alchemicznej wiedzy. Dostałem jakiś wpis? Czy jakiś dźwięk zabrzmiał, jakbym, nie wiem, jakby się coś wyjątkowego stało. Nic, dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Coś tam wiemy, co dalej robić. Myślę, że no zobaczymy się gdzieś przy rzeczce, szukając tych jagód rzecznych, zobaczymy. No dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, także wpadajcie do opisu, trzymajcie się i na razie.